Znakomity początek sezonu Agnieszki Radwańskiej to świetna okazja, by porozmawiać właśnie o tym, co zmieniło się w grze naszej najlepszej tenisistki. Moim gościem jest ekspert tenisowy Tomasz Tomaszewski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
No i właśnie, Agnieszka Radwańska znakomicie rozpoczęła sezon, wygrała wraz z Jerzym Janowiczem Puchar Hopmana, czyli nieoficjalne Mistrzostwa Świata Par Mieszanych i trudno nie odnieść wrażenia, że to zwycięstwo, historyczne zwycięstwo Polski było przede wszystkim zasługą właśnie Agnieszki. Czy pan się zgodzi z taką tezą?
Absolutnie, Agnieszka była fundamentem naszej drużyny. No zresztą Jerzy nazywał ją dowcipnie szefową. I, i, i rzeczywiście on, on, on tak widać w tym deblu, Agnieszka jest strategiem tenisa, znakomicie czuje geometrię kortu i ona była tym liderem drużyny. No ale Jerzy, trzeba powiedzieć, grał, grał wspaniale w mixta, pokazał cały swój talent, serwis, wolej, skrót, też on czuje kort, więc stworzyli znakomitą parę, drużynę.
Jak pan myśli, co zmieniło się w grze Agnieszki Radwańskiej, odkąd trenuje ona z legendą tenisa Martiną Navratilową?
Ja bym nie powiedział, że się zmieniło aż tak wiele. Agnieszka, Agnieszka zagrała na swoim poziomie bardzo regularnie, może troszkę częściej chodziła do siatki, no ale w tych decydujących momentach z Sereną Williams w drugim secie sześć pięć zagrała trochę znowu pasywnie. W trzecim secie była, była, była ofensywna i, i, i to zwycięstwo było bezapelacyjne. No ja liczę, że ona jeszcze wzmocni swoją grę. Chciałbym ją widzieć jednak jeszcze bardziej ofensywnie. Ona, ona gra pięknie na półkorcie. No ja sądzę, że, że, że Martina Navratilova właśnie zainspiruje ją do, do tej gry ofensywnej i że będzie tym, że, że, że pozwoli jej pokonać ten ostatni schodek albo dwa schodki. Myślę o, o półfinałach, finałach tych największych turniejów.
W ubiegłym sezonie gra Agnieszki Radwańskiej pozostawiała nieco do życzenia. Gdy rozmawiałem jakiś czas temu z Juanem Carlosem Ferrero, to powiedział, że Agnieszce prawdopodobnie najbardziej potrzebny jest spokój. Czy pan też uważa, że już na tym etapie rozwoju tenisowego właśnie to jest jej potrzebne?
Spokój, no na pewno spokój wewnętrzny, spokój ducha wszystkim nam jest potrzebny i, i oczywiście jeżeli mamy, jeżeli jesteśmy szczęśliwi w życiu osobistym na przykład, to na korcie też widać i wtedy, wtedy ta gra, można się skoncentrować na tenisie, jeżeli się nie ma jakichś problemów wewnętrznych, więc to jest bardzo ogólne, spokój. Tak, spokój tak, ale wydaje mi się, że Agnieszce potrzeba jest jeszcze ciągle jednak mm, troszkę więcej siły, trochę więcej śmiałości. Ona, ona ma tendencję, żeby grać Troszkę zbyt pasywnie, zachowawczo, czekając na to, aż przeciwniczka jej poda to zwycięstwo na srebrnej tacy. Ja chciałbym Agnieszki jeszcze śmielszej, jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej ofensywnej, atakującej. I to w połączeniu z jej znakomitą grę, grą w defensywie, z jej sensem taktycznym, z jej inteligencją tenisową, bo to jedna z naj, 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 najmądrzej grających tenisistek, to może dać no, pożądane efekty. Wie pan, co mam na myśli.
Prawdopodobnie zwycięstwo w Wielkim Szlemie, tak? I myśli pan, że Agnieszka jest w stanie w tym sezonie to osiągnąć?
Tak, ja, ja uważam, że to jest ten sezon y, przełomowy. Liczę na to, że właśnie ten rok dwa tysiące piętnasty to będzie, to będzie przełomowy mm, sezon w, w karierze Agnieszki. Ona ma idealny wiek, dwadzieścia pięć, ma doświadczenie, a jest ciągle młoda, ciągle świeża i wydaje mi się, że, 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 że to może być ten rok, no bo jeżeli nie ten rok, to będzie już ciężko wygrać turniej wielkoszlemowy, chociaż na przykład Bartoli wygrała już kończąc karierę.
Wydawało się, że Agnieszka Radwańska ma problemy z tymi najtrudniejszymi rywalkami. Tak było w ostatnich latach, gdy ona owszem wygrywała z czołowymi tenisistkami, ale zazwyczaj było to dlatego, że one grały nieco gorzej, nie dlatego, że Radwańska grała tak znakomicie. W tym sezonie to już się zmieniło. Ona po raz pierwszy w karierze ograła Serenę Williams. To jest zapowiedź znakomitego sezonu.
No wie pan, po prostu nie chciałbym aż tak daleko wyciągać wniosków z tego zwycięstwa. Pamiętajmy, że Serena w tym turnieju w Perth przegrała z Bouchard i to poniżej godziny. Przegrała seta, przegrała seta z Szafarzową, z Pennettą także przegrała pierwszego seta sześć zero. Więc to, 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 to nie jest ta Serena, którą znamy, która zwyciężała w Wimbledonie, która zwyciężała w największych turniejów. Ona momentami grała znakomicie, ale było dużo momentów, gdzie, gdzie, gdzie Serena popełniała proste błędy, niewytłumaczalne błędy. No i ta jej irytacja wczoraj na korcie, no a także, także no ja ją znam, obcuję, powiedzmy interesuje mnie, bo to jest wybitna tenisistka i tak jakby wyczuwałem, że w jej oczach, jak ona siedziała, czai się jakiś smutek. Tak jakby ona miała jakieś problemy, jakby źle spała, miała podkrążone oczy. Więc to jest Serena, która, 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 która nie jest w pełni sił. No, musimy sobie powiedzieć szczerze, ja się bardzo cieszę ze zwycięstwa Agnieszki Radwańskiej nad Sereną Williams, bo przełamała wreszcie tą passę tych ośmiu porażek w oficjalnym meczu, bo kiedyś wygrała z nią w pokazówce w Montrealu. No ale, ale czy to się przełoży na to, że ona z nią wygra w półfinale albo w finale Australian Open, tego nie, nie wiemy.
Wróćmy jeszcze na chwilę do Martiny Navratilowej. To jest legenda tenisa, która może Agnieszkę nauczyć tej bardziej ofensywnej gry, ale chcia- tak się zastanawiam, jakie przełożenie na sferę mentalną może mieć trening z tak znaną osobą, z taką ikoną tenisa?
No właśnie, więc no znowu jest to niewiadoma, bo nie wiemy, nie wiemy, czy Agnieszka będzie potrafiła skorzystać z tych rad, czy, czy Martina będzie potrafiła przekazać tą swoją wiedzę, którą ja nazywam bezcennym skarbem, bo jest jedną z najwybitniejszych tenisistków, tenisistek na, na świecie w historii i była słynna z tego nie tylko, że pięknie grała na półkorcie, miała wspaniałego woleja i slice backhandu, ale że także, że była tenisistką, która była, miała żelazną taktykę, która potrafiła dostosować taktykę do rywalki, która była po prostu szalenie inteligentną tenisistką, miała niezwykłą wolę walki, siłę zwycięstwa, więc te wszystkie atuty, które ma Navratilova połączone z doświadczeniem, jej wiedzą aktualną, bo ona jest na bieżąco, jest, jest komentatorem, zna wszystkie tenisistki na wylot, no to wszystko powinno dać właśnie Agnieszce Radwańskiej, tenisistce kompletnej, jeszcze jakiś taki dodatkowy impuls, dodatkowy impuls w tych decydujących momentach, jak będzie, będzie grała z Cibulkową w półfinale czy z Lisicką i w jej boksie siądzie, siądzie Martina Navratilova, to może sama obecność, sama rozmowa z Martiną Navratilową sprawi, że Agnieszka wygra takie mecze.
A co pańskim zdaniem jest nadal największym mankamentem w grze Agnieszki? Co nie pozwala jej wejść na ten jeszcze wyższy poziom, czyli osiągnięcie zwycięstwa w Wielkim Szlemie?
No jednak, jednak, jednak siła fizyczna i jednak wytrzymałość. No na tle, na tle Sereny Williams, Petry Kwitowej czy Marii Szarapowej Agnieszka jest jednak, jednak wątła, wrażliwa, delikatna i dlatego, dlatego trudy, trzeba wygrać siedem meczów z rzędu w ciągu dwóch tygodni, to, to jest, to jest kolosalny wysiłek, bo ta, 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 to zmęczenie się, się kumuluje, no są jakieś drobne kontuzje, urazy, więc, więc trzeba mieć trochę szczęścia. Więc, więc oczywiście ona pracowała w tym okresie przygotowawczym, tak mówił zresztą Tomasz Wiktorowski, właśnie nad siłą, nad wytrzymałością, z myślą o turniejach wielkoszlemowych, bo całe jej otoczenie zdaje sobie sprawę i sama Agnieszka, że tenisistkę po latach za dziesięć piętnaście lat będzie się osądzać po liczbie wygranych turniejów wielkoszlemowych, a to, że wygrała w Indian Wells czy w Dubaju, no to jest piękne, ale czy Puchar Hopmana nawet, zapamiętana zostanie jako finalistka Wimbledonu na razie, prawda?
Po zwycięstwie w Pucharze Hopmana, na, między innymi na Twitterze pojawił się taki, takie hura optymistyczne komentarze mówiące właśnie o efekcie Navratilowej. Czy pan na razie podchodzi do tego sceptycznie, czy jednak gdzieś dostrzega pan efekt tych treningów?
Ja podchodzę z rezerwą, no ja się ogromnie cieszę, bo ja uważam, że to jest bardzo dobra decyzja, śmiała decyzja, mądra yy, i sam jestem ciekaw tej współpracy, bo, bo, bo dwie wybitne osobowości, postaci, jak się połączą, czy to będzie da jakąś synergię, yy, czy, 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 czy coś z tego wyjdzie, no bo one się mogą równie, równie dobrze, nic z tego może nie wyjść, mogą się pokłócić, to są, one są obie, obie silnymi osobowościami. Ja liczę, że to będzie coś, co, coś wielkiego.
I tu chciałbym powiedzieć, że, że ten Puchar Hopmana to nie jest, bo niektórzy już tam powiedzieli, że to jest największy sukces w historii polskiego tenisa. Nie, to nie jest największy sukces w historii polskiego tenisa. To jest największy sukces w historii drużynowego polskiego tenisa. Tak, bo w przeszłości Becker i, i Serena Williams i, i Davenport i największe gwiazdy wygrywały ten turniej, więc Agnieszka i Jerzy są w doborowym towarzystwie. No ale jednak Puchar Harry'ego Hopmana jest, jest jednak takim turniejem rozprowadzającym, turniejem, który przygotowuje do, do, do Wielkiego Szlema w Melbourne, jest, jest rozrywką, jest wspaniałą zabawą. To było piękne oglądać, te miksty były szalenie atrakcyjne, zwłaszcza że tak dobrze grali Jerzy i Agnieszka, ale musimy zachować proporcje, toute proportion gardée.
Pierwszy turniej wielkoszlemowy już niebawem, Australian Open. Na który z tych turniejów nastawia się pan najbardziej w kontekście ewentualnych wyników Agnieszki Radwańskiej?
Ja widzę dwa turnieje. Ja widzę dwa turnieje, w którym największe szanse widzę dla Agnieszki. Pierwszy jest Melbourne, Australian Open, bo to jest początek sezonu i Agnieszka jest jeszcze świeża, niezmęczona trudami sezonu. I tutaj Agnieszka, uważam, może, może, może zajść daleko. Oczywiście wszystko zależy od losowania, od tego, jak, jak się ułożą pierwsze rundy. Chodzi o to, żeby Agnieszka wygrywała szybko, żeby wygrywała w dwóch setach, godzina, półtorej godziny góra, żeby ta, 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 to zmęczenie się nie kumulowało. No, a drugim turniejem, no, który oczywiście dla mnie jest turniejem najbliższy, najbliższy mojemu sercu, jest turniej w Wimbledonie, gdzie gra Agnieszki jest stworzona do, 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 do trawy, do, do tej scenerii, do kortu centralnego. No i tu widzę właśnie wpływ, na to liczę najbardziej, wpływ Martiny Navratilowej, która była królową Wimbledonu, która wygrywała dziewięciokrotnie, to jest niezwykłe, więcej niż Federer w Wimbledonie. No i, i, i mam nadzieję, no ale to oczywiście trzeba dużo, dużo szczęścia, splot korzystnych okoliczności, żeby wszystko wypaliło w odpowiednim momencie.